Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj, w tym dzisiejszym filmie chciałbym pokazać, jak kurki mieszkały do tej pory. No praktycznie tydzień temu jeszcze tutaj były. O, pierwsze może pokażę, jak wygląda trawka po tygodniowym odroście. Tydzień czasu ich tylko tutaj nie było. Nie ma, znaczy już nie ma. A jak wygląda trawka? O, jak wygląda tutaj odrost trawki. Proszę. Tak wygląda trawka. Ale to potem powiem jeszcze, jak to, dlaczego tak się dzieje. Proszę, to jest kurnik na kółkach. Tak zwany egg mobile. O, tak wygląda tu. Jest. Tak wygląda z przodu. O, jakie dziury tutaj są. Kury pokopały takie dziury. O, z przodu wygląda tak. Słońce świeci, akurat jest już. Akurat świeci prosto mi tu w telefon. O, tu jest zaczep. Tu będzie trochę przeróbek w tej konstrukcji, jednak parę rzeczy mi się nie podoba. No ale to wiadomo, wszystko najpierw trzeba zrobić, żeby potem przetestować i się okazuje, co jest potrzebne, co jest niepotrzebne i jakie zmiany trzeba wprowadzić. Tego prawdopodobnie nie będzie. Tego. Tu miała być beczka z wodą, ale to w ogóle nie wypał było, przecież i to ciężkie jak diabli, no jak ja to podniosę? Tu przy zaczepie będzie kółko takie jak przy przyczepkach, że mógł sam sobie podnosić i jeszcze regulować, żeby on był w poziomie, bo nie zawsze no, pole jest, czy tam pastwisko jest różne i raz jest górka, raz dołek, no i trzeba to wypoziomować, żeby mniej więcej było w poziomie. Do tej pory męczyłem się tutaj <laughs> podnosząc, chociaż to nie jest tak aż ciężko, bo on jest jednoosiowy, tak kombinowałem, żeby oś była po środku, żeby no nie było tak ciężko podnosić. O, tutaj może zaraz wejdziemy do środka, pokażę. Tylko najpierw powiem, o co chodzi tutaj z tymi budkami. Te budki, te daszki, tutaj były paśniki pozawieszane. O, na tych łańcuszkach wisiały paśniki.
Tu było po dwa paśniki w każdym. Wiadomo, no chodziło o to, żeby no, trochę zastawić no, przed deszczem to podstawa, ale też żeby kurki miały możliwość też schowania się, ochrona przed wiatrem silnym, bo wiadomo, no, część wchodziło do egg mobilu, egg mobila, do kurnika na kółkach, o, najlepiej będzie. No a część zostawała sobie tutaj w tych budkach i też było fajne schronienie. Te budki są połączone łańcuszkiem, o, tu. Tak samo jest i tutaj. Łańcuszek, widać go. No i tak samo jest i tu. Połączony jest łańcuszkiem. Po co to? Po to, że jak zaczepiałem sobie egg mobil do przestawienia, to automatycznie wszystko jechało. Nie musiałem nic przestawiać. Wszystko jechało podczepiałem do ciągnika i wszystko super sprawa. Dobra, wejdziemy do środka. O, tu akurat tu są takie wstawki, żeby tutaj nie wiało. Ale od góry już tych wstawek nie ma. I tak samo mam, tu już szpara po prostu. Po co to? Zaraz wyjaśnię. Z drugiej strony jest tak samo. Tam też nie ma tych wstawek. Tam musi być szpara. Rzuca się w oczy, że już gniazd nie ma, bo gniazda już zdążyłem wyjąć. No bo to przygotowuję się już do czyszczenia, do mycia, do dezynfekcji, opalenia, żeby tu tego ptaszyńca wytępić. To jest zmora drobiarzy, ptaszyniec, masakra. No ale co zrobić? Przyroda stworzyła takie dziadostwo, żeśmy się z tym męczyli. Ale o ptaszyńcu nagram osobny film, jak go zwalczać, czym zwalczać, jaki jest jego cykl rozwojowy, kiedy atakuje. No to będzie akurat okazja, żeby osobny film nagrać. Teraz skupmy się tutaj na tym kurniku na kółkach. Z czego jest zrobiona podłoga? Jak widać, no podłoga jest w formie rusztu. Gdzie są takie żerdzie, jest siatka, żeby ptaki nie przelatywały przez tą, jak po tych żerdziach chodzą, żeby, no wiadomo, nie ogrzęzły między tymi żerdziami. To jest siatka. O, jest siatka. Tu będzie lepiej. Siatka jest PCV, pod spodem jest, o, pod spodem, może będzie widać, jest z drutu siatka. O oczkach 10 na 10. A ta mała ma 3 na 3. Tak, 3 na 3 chyba, tak mi się wydaje.
Dodatkowo zastosowałem te żerdzie, żeby było łatwiej chodzić po tym. No, kurka też wykorzystuje to jako grzędę. Niektóre nocowały sobie na podłodze. A większość siedziało tutaj na tych grzędach. O, do góry tu. Tu na tych grzędach, wierzcie mi, wchodziło 300 sztuk. Mam gdzieś zdjęcia, jakby mi się udało to jakoś zmontować, bo jeszcze nie wiem, jak to zrobić. Może bym wstawił. Mam zdjęcie, jak <laughs> siedzą wieczorem. Tam na samą górę potrafiły wchodzić i to tak szybko, że jak zacząłem, na początku byłem trochę ciekawy, jak one dadzą radę tu wchodzić. Sam byłem sceptyczny, czy to ty, ale chwila i tam po 2-3 dniach już wszystko się działo na grzędach. Tu jest wejście, dosyć szerokie. Jest taka klapa tutaj, takie, zaraz pokażę, jak się to zamyka, bo to jest, normalnie było to cały czas otwarte. Czy tam, jak przejeżdżałem na kwaterę, zostawiałem to otwarte i one same sobie wychodziły rano. Nie zamykałem po prostu ich na noc. Klapa jest po to, o, pyk, zamykamy, po to, żeby po prostu przejeżdżać z miejsca na miejsce. No wiadomo, żeby zamknąć, żeby to się nie połamało, nie uszkodziło, no trzeba zamknąć. I żeby kury też nie uciekły podczas transportu. O! A propos osi na środku. Nie ma kółka z przodu i już mi się podniósł. O, jak huśtawka. O. Cyk. I dobra, i teraz jeszcze, jak wiadomo, tutaj na tej lince wisi. Podczas transportu to kurki schodziły z grzędy, bo wiadomo, no coś się dzieje, to one nie widzą co i na podłogę. No i na takiej linetce to zamknięcie jest trochę słabo. To trzeba było zrobić tutaj, o, takie zamknięcie, takie, o, cyk, drugie, cyk. No i teraz jest git. Normalnie takie jak do wrót te szkoble zamontowałem. Super sprawa. Bardzo, bardzo trwałe zamknięcie. No i wtedy już można ptaki transportować na nową kwaterę. Najprostsze zamknięcie od dawna jakie występowało. Pyk, skobel. Bez wydziwiania, bez kombinowania.
I tak to wygląda. Ja jeszcze powiem, jaka jest rama, na której jest osadzony cały kurnik. To jest mojej konstrukcji. Sam ją zrobiłem. Oglądałem, przeglądałem internet w poszukiwaniu różnych tam ram od przyczep, od przyczepek samochodowych, po takie już większe przyczepki dwuosiowe. Nie dość, że drogie, to wszystko daleko. Kurna, mówię, no co tu zrobić? No trzeba coś wymyśleć. No i jak to w gospodarstwie kupa złomu gdzieś pod stodołą leży i można było coś wykombinować. Rama jest głównie znaczy ta metalowa, to wiadomo, ze stali, ale na tym jeszcze jest osadzona gruba rama z belek takich jak to kozłowina jest na dachy. Po prostu miałem to z odzysku i wykorzystałem, zresztą całe deski praktycznie wszystkie poszły z odzysku. To, co tutaj jest użyte. Dostałem po prostu po rozbiórce domu takie właśnie belki i to wszystko praktycznie poszło z tego. Dobra, jeżeli chodzi o Egg Mobile, no co tu więcej dodać? No oświetlenie, kombinacja alpejska, ale działało. To chyba już wszystko. Powiem teraz o siatkach elektrycznych. Jak to wygląda. Siatki w oryginale mają tylko te słupki. O, te. Siatka ma długości 50 metrów, 15 słupków. 50 metrów jedna siatka. Tutaj mam dwie siatki, czyli około 6 z kawałkiem ara jest kwatera. Na tej kwaterze, na takiej kwaterze trzymałem taki tydzień czasu. Tylko tydzień. Bo to, co one robiły z kwaterą, to masakra. Normalnie jak Roundup. Jeszcze lepiej. Kurde, wydziobały wszystko. Dlatego trzeba było je przekładać, przestawiać w miarę często, bo po pierwsze wyjadły wszystko, nie było zielonego. No a po drugie to tak zryły pole, że no potem to odrost. Za wolno to wszystko trwa, dlatego nie dłużej. I tu jest takie zielone paski są. Chaotycznie tak chodzę. O, tu jest taki zielony pasek. O, tutaj tak widać. Tu jest mniej zielonego, a tu jest więcej zielonego. Taki pasek, widać to chyba. Od razu przeskoczę na inny temat. Tu jest taki zielony pasek. Przejdę dalej.
Przejdę dalej. O, znowu widać to zielone. Tu nie jest zielone, a tu jest zielone. O, cyk. Dobra. Szkoda, że nie ma tu już ptaków, bo lepiej by to wszystko wyglądało. Jednak takie teraz jest puste. No ale wiadomo, no już taka jest pora roku, że już ptaki musiały iść do zimowego kurnika. O, proszę. Tu jest kwadracik. Tu jest kwadracik zielonego. Tu jest kwadracik zielonego. Tu jest kwadracik zielonego. O, a to jest chicken tractor. Tutaj mieszkały broilery. Oczywiście jak była pogoda dobra, bo teraz no to za zimno. Zostały mi dwa. Gdzie one tam? O, a ten drugi tam gdzieś jest. O. Już niedługo trafią na obiad. I tak to wygląda. Tu jest klapa, czy taka furta. Wchodzi się. Teraz akurat mają poidło zwykłe takie, ale miałem to dzwonowe zamontowane. Tu był zbiornik na wodę, podwieszone, wężyk i samo się napełniało. Jak przestawiam taką budę. Kółeczka. Jedno kółeczko. O, proszę, jaka jest trawa zielona. Zresztą tu jest wszystko, bo tutaj już po przejściu kur to wszystko zaczęło rosnąć. O, widać, tu jest taki pręcik wintowany. Unosiło się do góry, kółko się zakładało, drugie. I kawałek łańcuszka, zwykły kawałek łańcuszka, wężyk, żeby nie kuło w ręce, pyk. Przeciągałem o jedną długość codziennie. Jeżeli ptaki były jeszcze małe, a już później musiałem przeciągać dwa razy. Bo tak srały, że... No ale to o to chodzi. Właśnie. Że musiałem przestawiać no dwa razy na dobę. O, tak wygląda ten wybieg, który tutaj mam po tym, jak tu kury były. One tutaj były tylko 6 tygodni. Tylko 6 tygodni. Proszę, tak to wygląda. A tak, a później wylądowały tam na polu. Tu mam, no proszę, o tu jest, tu stał Eggmobil, tu stał Eggmobil, tu stał Eggmobil.
Widać jaka różnica jest w trawie, jak Chicken Tractor przeszedł. O, tutaj, nie wiem, czy to będzie widać, tędy musiałem rozciąć tu siatkę. Rozciąłem siatkę i całym tym moim majdanem z tymi kurami całymi wyjechałem wszystkim na pole i tutaj było nawożenie. Widać zresztą, o, tutaj pokażę tak palcem brzydko, tu były i tu nawoziły. Wiadomo, teraz mineralizacja jest, no w miarę jeszcze jest dobra, ale już się zimno zaczyna robić i nie będzie tak rosło. Ale widać to, nie wiem, czy będzie widać to na filmie, widać kolor. Kolor, jaki ma zboże. Ciemniejszy. Tam, gdzie kury były, a tam, gdzie ich nie było, jest jaśniejsze i w ogóle po prostu mniejsze. I właśnie po co... A, wrócę jeszcze do tych słupków, co tutaj mam takie dodatkowo dołożone. To już jest mój wymysł. Takie słupki porobiłem z rurek instalacyjnych. No, jest tutaj wycięcie takie, żeby to się trzymało. Po co? Jak się rozstawia tą siatkę, wiadomo, są takie paliki z PCV. Pokażę tam, gdzie tego słupka nie ma. O, tutaj nie ma słupka, bo go wyjąłem. Ta siatka się owiesza. O, tak się robi. Tak się robi. No i jak jest wysoka trawa, no to po prostu upływ napięcia, spada napięcie na siatce, bo upływ jest do gruntu poprzez trawę, no bo wiadomo, bo to jest mokre i po prostu jest przeskok iskry. To tak działa jak przy samochodzie. Takie impulsy daje. Kiedy zakładam pyk i z drugiej strony tam mam takie same wycięcie, wtedy mi się już tak nie opuszcza. Tutaj za radą mojego kolegi z lubuskiego Angusowo, zapraszam na oglądanie jego kanału, doradził mi, żeby po prostu odłączyć dolną linię. On akurat odłączył chyba 3 linie, ja odłączyłem jedną i dla mnie to było wystarczające. Jak to? No, jak to jest? Co tu jeszcze? No, do tego używam zwykłego elektryzatora. Pokażę jeszcze, dopóki to wszystko nie jest jeszcze rozmontowane. O, zwykły elektryzator, on ma tam chyba 2, chyba 7 Joula. Nie pamiętam, tak mi się wydaje, że chyba 2,7 Joula.
Ojej, kurde, przewalić gdzie. Dobra. Pokazałem, jak to wygląda. I teraz pytanie jest, po co to? Po co w ogóle taki kurnik? No pewno, fajnie to wygląda. Fajna sprawa. Mało kto takie coś ma. Bynajmniej w Polsce. Za granicą, w innych krajach to tam masa tego jest, no ale dobra, u nas tego nie ma. Znaczy no nie ma. Mówię, ja mam, kolega z Lubuskiego Angusowo ma, to już to. I jeszcze widziałem, jak ten kanał się nazywa, to już polecę. Stworzone z natury chyba, tak. I on ma to. Takie rozwiązanie. Więc jest to po to, żeby po pierwsze usprawnić sobie pracę przy takiej hodowli. No bo wiadomo, mamy podłogę z rusztu, wszystko co kurki zrobią spada, nie trzeba czyścić, nie ma brudu, koncentracja odchodów na kwaterze jest bardzo mała, bo przestawiamy to raz w tygodniu, więc ptaki nie chorują nam tak jak w takich hodowlach alkierzowych, jak ja to mówię, no w takich kurnikach. Już teraz widzę, że takie rozwiązanie nie podoba mi się, hodowla ptaków w takim budynku. Znaczy, może nie tyle co nie podoba, ale jak ptaki są na wybiegu cały czas, na tym samym, to jest jednak nagromadzenie tych różnych patogenów i zawsze jakaś infekcja się pokazuje. To tak po prostu już jest. Trzeba było dezynfekować. Ja to staram się robić tak, że rotuję te wybiegi. Raz mam 3 wybiegi, zmieniam, raz są tu, raz no, znowu są gdzie indziej, ale to hodowałem już te ptaki dosyć długo w taki sposób i już szukałem rozwiązania, żeby po prostu je stamtąd zabrać. Żeby je stamtąd zabrać, żeby ten wybieg mógł odpocząć. Szukałem, szukałem, szukałem. Ojej, no te dziury. No proszę, jak kąpieliska sobie robią. Idzie się kurna zabić, no ale wiadomo, się gapię tu w ten telefon. No to nie patrzę pod nogi. Szukałem rozwiązania, co by tu zrobić, żeby je stamtąd zabrać, wywalić, ale nie rezygnować z hodowli. I no wiadomo, z pomocą przyszedł internet. Szukałem w internecie, szukałem, szukałem. Zacząłem znajdywać tam zagranicznych youtuberów, znaczy to nie można powiedzieć youtuberzy, tylko hodowcy, którzy kręcą filmy. Mieli takie rozwiązania, ale że akurat wszystko po angielsku, nic kurde tam za bardzo nie rozumiałem, co oni tam gadają.
I znalazłem właśnie u Tomka z lubuskiego Angusowo takie właśnie rozwiązanie. I on wie, jeżeli on tak może i ma coś takiego, no to przecież kurna, ja też mogę coś takiego zrobić. I jak w czego coś, to się można zawsze dowiedzieć, podpytać, jak to jest. No i skonstruowałem taki, ale właśnie, dlaczego taka konstrukcja? Taki akurat to nie widziałem, żeby ktoś miał. Taki trójkąt. Przyszło mi to do głowy, dlatego, że miałem mało materiałów do budowania tego. To wszystko jest z odzysku, więc kombinowałem, żeby wykorzystać na maksa to, co mam. No i tak dlatego powstał taki projekt, a nie inny. No dobra, nagadałem się i co? Co jeszcze to daje? To, że zwierzęta zdrowe, że mogę jeszcze teraz w tym systemie pół roku mogę je tu trzymać i pół roku w budynku na zimę. I to mi daje, że budynek latem odpoczywa, można posprzątać, można wybiałkować, można wywalić spokojnie obornik, można zdezynfekować. I wtedy ptaki są tutaj, tu sobie mieszkają. Po okresie trzymania ich tutaj, znowu przechodzą do budynku i to można wyczyścić, zdezynfekować, umyć, poprawić, naprawić. Super sprawa, takie rozwiązanie jest. Dlaczego powiedziałem wcześniej, że mi się taka hodowla w budynku nie podoba? Myślę o tym, żeby zrobić w takim tunelu, jak mają właśnie za granicą. Tak jak tunel z poliwęglanu albo tunel foliowy. I tam trzymać ptaki. 1/3 tunelu zagospodarować w ten sposób, żeby to ocieplić, żeby one mogły mieszkać tam w nocy, czyli no wchodzić na noc, żeby było ciepło. A z chwilą, kiedy będzie nastanie dzień, wyjdą sobie, ale już na wybieg przykryty. Czy to folią, czy to poliwęglanem. I wtedy będę miał darmowe ciepło, bo wiadomo, już nie będzie osłonięte przed wiatrem, a słoneczko swoje zrobi. W takim tunelu nawet zimą jest bardzo ciepło. I taki mam plan, coś takiego zrobić, ale to w przyszłości. Na razie mam ten budynek, mogę jeszcze z niego korzystać, to na razie będę używał. Jeszcze pokażę system pojenia, jak tutaj było zrobione. System karmienia już omówiłem. System pojenia. Zwykła kasta budowlana. Wycięty otwór. Wycięty otwór.
O, zawór od spłuczki i git. I woda sobie leci. Leci, leci, leci. Wiadomo, pływak uniesie się. Pyk, odcina wężami. Tak samo jest tutaj drugi. O, przyczepka. Beczka z wodą. Grawitacyjnie to wszystko się odbywało. O, tutaj beczka. Pyk. Woda się skończyła, odczepiałem. Podjeżdżałem sobie pod kran. Nalewanie i znowu. I super sprawa. A jeszcze o grawitacji mi się coś przypomniało. Powiem jeszcze jak wracając do tych otworów, to tam są u góry. Po co to zostało? Dlaczego tego nie zakryłem? Żeby... O, tu. Że tu są te deseczki, żeby to tutaj było zakryte, a tu u góry i z drugiej strony tak samo jest zrobione, że są no nie ma przykręconych po prostu. Chodzi o to, że jak jest lato, a przecież to jest blacha, no to niektórzy powiedzą, ale musiałem mieć tu gorąco, bo przecież blacha się nagrzewa. Guzik, prawda? Chodzi o to, że tu były wykorzystywane prądy konwencjonalne. Po prostu gorąco rzeczywiście się robiło, ale tego nie było czuć, bo powietrze gorące unosiło się do góry, tamtędy tymi otworami uciekało i zasysało zimne powietrze spod spodu. Przy gruncie jest zawsze chłodniej. Super sprawa. Tu latem nie było w ogóle gorąco. To idzie się zdziwić, ale tak po prostu jest. No tak działa fizyka. Ciepłe powietrze idzie do góry i zasysa za sobą powietrze chłodne. No. Co tu jeszcze? Co tu jeszcze powiedzieć tak w wielkim skrócie, bo to można byłoby gadać i gadać. Ten system, no, bo to ja wykorzystuję też ten budynek do nawożenia właśnie sobie pól. Staram się nie stosować nawozów takich sztucznych. Kombinuję, żeby podzielić sobie pola na kwatery, które będą nawożone w ten sposób, które nie będą nawożone. Tamte, które nie będą nawożone akurat odchodami zwierząt, będą uprawiane między plony. Wiadomo, no nie da rady od razu zrezygnować całkiem z używania sztucznych nawozów, ale taki jest mój cel, tak chcę zrobić, żeby po prostu wykorzystać potencjał gleby, stworzyć warunki do wzrostu roślin właśnie takimi metodami.
Uprawianie międzyplonów, żeby po prostu wykorzystać te składniki, które są wymywane w trakcie zimy, jak nie ma okrywy roślinnej, ale to już jest temat na następny film ewentualnie albo na jakąś pogadankę, bo to jest bardzo szeroki temat, jeżeli chodzi o uprawę gleby. To jest zachowanie próchnicy w glebie, to bym mógł to gadać i gadać. Także na razie się skupię na tym, że system super działa. Tak to wygląda. No. Także to, co chyba dzisiaj chciałem powiedzieć, wydaje mi się, <laughs> że nic mi z głowy nie wyleciało. Prawdopodobnie jak skończę nagrywać i puszczę filmik w sieć, no to mi się przypomni. Jak zwykle. Zresztą z tym oświetleniem też wszystkiego jeszcze nie opowiedziałem, co powinno być. To trzeba podzielić na punkty oświetleniowe, na to, ale to już ktoś tam sobie zawsze, jak będzie chciał, to wie, gdzie mnie szukać, żeby się dopytać, jak to dokładnie ma być z tym oświetleniem. Dobra. To na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Jak się podobało, to lajkujcie, łapki w górę, subskrybujcie, bo to pomoże w rozwoju kanału i będę miał większe chęci do nagrywania kolejnych filmów. Także to tyle na razie, no i cześć, do usłyszenia.